No i witam Was serdecznie. Słuchajcie, właśnie jest po północy. Czekamy na ptaszki. Zaraz powinien przyjechać transport z, z ostatnim transferem na ten sezon. Będą to cztery gołąbki młode, a resztę pokażemy i opowiemy za chwilę. Chłopaki zaraz powinni być. Cisza, spokój. No i chłopaki odnaleźli adres. Właśnie podjeżdżają. Jest prawie w pół do pierwsza w nocy. I zaraz idziemy ptaszki wpuścić do środka. Ptaszki odebrane. Kierowca jedzie dalej. Pełna paka gołębi do rozwiezienia jeszcze, także mają co robić. A my idziemy do gołębnika. Jak takie nocne, nocne marki. Idziemy wpuścić zaraz, bo e, młodziki od rana od rana nic e, nie piły. Trochę czasu były w trasie. No i zobaczcie, jaka niespodzianka. Szkoda, że nie mój. A tu jakiś obcy sobie odpoczywa na gołębniku. Już nawet wiem, co to za gołąb jest. Wywoziłem go i przychodzi z powrotem z oddziału trzysta, e, trzysta pięćdziesiąt młodzik, dziewięćset szesnaście numer. No i dobra. Na razie młody tylko tyle wpuścimy, żeby się napiły. A na spokojnie w dzień będziemy wszystko oglądać. Moja ekipa śpi, zdezorientowana, co to się dzieje, że to już dzień. Cztery młodziki. Chodź, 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 maluszki. Na razie wypuścimy, a jutro w dzień sobie coś więcej powiemy, nagramy. Chwilę im zostawię światło, żeby się tylko napiły. No i czwarte. Witam Was ponownie w niedzielę. Dziś już za...
Słuchajcie, młodziki na razie sobie wpuściłem tutaj do swoich. Tutaj już jak widać dwa te świeże nabytki są. Tutaj jest trzeci. Fajna samiczka będzie. No i tu jest ostatni, najmłodszy z nich. Na razie będą tutaj z tymi z moją młodzieżą siedziały. A zaraz sobie opowiemy coś więcej. Wiecie, wygląda to tak, że jedne przyjeżdżają, drugie odjeżdżają. Tutaj jest akurat moja młodzież, po wdowcach wychowana. Dzisiaj właśnie kurier też będzie zabierał dwie paczuszki. Tutaj kolega Marek brał już siedem młodzików jakiś tydzień temu. No i resztę teraz będziemy właśnie pomału pakować. Tutaj to młodzież zaraz pokażemy, jak wyglądają. No chodźcie, chodźcie do środka. O, młodziki myślę, myślę fajnie odchowane. Dzisiaj dwóch tutaj też kolegów będzie brało. Także za niedługo też spakujemy te moje młodziki. Także jak widać, jedne przyjeżdżają, drugie odjeżdżają. No myślę, że jak każdy, każdy te gołębi szuka, coś chce do hodowli nowego, coś lepszego sobie wprowadzać. Słuchajcie, ja już chyba wcześniej mówiłem, albo może nie mówiłem, już nie pamiętam. Ja w tym roku postanowiłem, że sprowadzę sobie właśnie gdzieś około ośmiu gołębi do rozpłodu. Z tego względu, że myślę taką dosyć silną bazę mam fajną zrobioną, że tak powiem taką powrotną, gołębi, które <laughs> cały czas gdzieś tam są, powracają. No natomiast teraz do tego e, najwyższa pora by była dołożyć coś fajnego, coś, coś takiego można powiedzieć, no z wyższej półki, z lepszych gołębi, z szybszych na pewno. E, jak sami wiecie, każdy kto obserwuje, to dotychczas e, moja hodowla, no to taka zbieranina, bo jak zaczynałem, to ten coś podarował, tamten coś podarował, ten coś dał, tamten coś dał i tak dalej. No a teraz chciałbym się już skupić, żeby po prostu e, zacząć tworzyć jakieś rodziny, jakieś linie tych gołębi tutaj. E, stąd też postanowiłem właśnie, że z dwóch albo z trzech hodowli, no jeszcze podejrzewam tam od Andrzeja chyba z dwie, z dwa gołębie przyjadą, także osiem albo dziewięć gołębi będzie w tym roku sprowadzonych. No i dlatego tak postanowiłem, że w tym roku tutaj właśnie e, pierwsze gołąbki, pierwsze trzy, które pokazywałem na wcześniejszym filmie, e, są z hodowli Pastor, e, Dawid oraz Franciszek. E, także tutaj trzy młodziki od, od chłopaków przyjechały. Jest to hodowla, którą znam już kilka lat. Nie jest to jakaś tam hodowla pierwsza, lepsza, którą po prostu, nie wiem, gdzieś do, zobaczyłem, dojrzałem. Dużo o tej hodowli też wiem. Tu od dłuższego czasu mamy kontakt. No i słuchajcie, tak samo było tutaj w przypadku tych czterech młodych, które dzisiaj przyjechały w nocy. Te gołębie przyjechały od kolegi Przemka Pękały. On leci też w tandemie z tatą, jak dobrze kojarzę, Pękała, Przemysław oraz Roman. O ile nic nie, pomy- nie pomyliłem, ale raczej nie.
No i co? I przyjechały też cztery gołąbki. Słuchajcie, nie będę może tutaj też mówił co to, jakie tam, co, z czego, jak, bo to wiadomo, wszystko wyjdzie w praniu. Natomiast po prostu też tą hodowlę znam już któryś rok z rzędu, któryś rok z rzędu wyniki e, naprawdę na, na, na skalę okręgu, rejonu, nawet w tym roku widzę na skalę Polski bardzo dobre będą te wyniki, e, bo z tego co można już tu pogratulować koledze Przemkowi, to widziałem w okręgu Nowy Sącz w kategorii A najlepszy wynik mistrza zrobił, w kategorii B także zrobił mistrza, w kategorii roczne wicemistrza i w kategorii C chyba bodajże szóstego przodownika. Tak na szybko, jak dobrze pamiętam. Myślę, że ten wynik A i B to będzie na czołówkę Polski, ale to wiadomo, to wszystko jeszcze przejdzie weryfikację, ale widzę, że ten wynik w kategorii B, nawet tak jak z kolegą tam rozmawiałem, to myślę, że na pierwszą piątkę Polski raczej na pewno będzie. No także bardzo wysoki poziom lotowania u chłopaków jest, materiał jest tam konkretny, dlatego też postanowiłem z tych dwóch hodowli się zasilić. Najwyższa pora, żeby coś takiego już po prostu z górnej półki, można powiedzieć, przywieźć. No przede wszystkim są to gołębie z gołębi, które lecą całe sezony, całe programy, nie są to po prostu z jakichś, to gdzieś tam kiedyś coś tam, tylko no cały czas gołębie są selekcjonowane, cały czas lecą, cały czas te, te pełne programy, sezony robią. Jak i w jednej, tak i w drugiej hodowli. No tu od kolegi Przemka także te cztery sztuki z, no, z najlepszych gołębi, jakie po prostu miał. Wybrał mi tutaj dla mnie. Są to gołębie typowo przeznaczone do rozpłodu. No i będziemy testować. Będziemy mieszać z moimi gołębiami trochę, trochę pójdzie gołębi właśnie od Przemka na, na gołębie od Dawida. Będą pomieszane trochę dla mnie, trochę, trochę na moje pomieszamy, także to na pewno będą takie trochę krzyżówek się porobi z tego. No, żeby jakąś taką mocniejszą krew, mocniejszą, że tak powiem, tą linię tutaj wprowadzić, już takie gołębi, które przez lata lecą i, i robią naprawdę czołowe wyniki. Słuchajcie, tym samym, nawet jakby ktoś chciał, mogę szczerze polecić, czy to od Dawida, czy to od Przemka młode. Z tego co wiem, to u Przemka chyba jeszcze siedem albo osiem młodych zostało, fajnych takich, jakby ktoś chciał, można się odezwać. Raczej są to hodowcy, którzy się nawet nie reklamują, nie ogłaszają. Po prostu kto chce, to, to, to będzie chciał, to się odezwie. Nie są to przereklamowani hodowcy, tylko myślę, że dla mnie, przynajmniej w mojej opinii, warto u takich hodowców się na pewno zasilić. Słuchajcie, jeśli chodzi tutaj o tą moją młodzież, no jest to młodzież po lotnikach, które też zrobiły cały program. Myślę, że są fajne tutaj gołębie. Mam nadzieję, że wstydu mi nie przyniosą, że u kolegów także się sprawdzą te ptaki, bo jednak to jest dla mnie najważniejsze, żeby ktoś był z tych gołębi zadowolony, żeby komuś sprawiały tyle radości, co i tutaj u mnie przyniosły. Także tego też od nich oczekuję.
Słuchajcie, tutaj koledzy też sobie zamówili po tym samczyku siódemce, który wrócił. Zobaczcie, samczyk właśnie ma młodziki, pokaż tylko tak na szybko tu. Jest siódemeczka. Młode, dałem mu jedną z najlepszych też samic u mnie, także myślę, że też fajne młodziki z niego tu wyjdą. Tak jak widać, za niedługo będą do obrączkowania. Już za jakieś tam trzy cztery tygodnie, no trzy tygodnie będą do odbioru. Już tą młodzież sobie nakarmimy, bo one za niedługo będą wyjeżdżały, a dostarczone będą dopiero jutro, także trzeba zadbać, żeby były fajnie nakarmione i napojone. Tutaj słuchajcie, jeden kolega sobie zamówił sześć młodych, to wiadomo, dorzucimy jednego albo nawet w sumie dwa. E, wszyscy młodzi hodowcy, także coś na pewno w gratisie, w prezencie będzie, albo jeden, albo dwa młode tu dorzucimy. No i drugi kolega zamówił cztery, to też damy jednego takiego dodatkowego. Drugi kolega ten, co zamówił cztery, dopiero w zeszłym roku zaczął sobie hodowlę, także też trzeba e, czymś tutaj wesprzeć na pewno. No, poczekam, niech się dobrze najedzą, e, napiją. E, zaraz weźmiemy się za księgowość. E, trzeba wszystko popisać, co po jakich gołębiach. E, ja przede wszystkim u siebie muszę sobie zaznaczyć, co do kogo gdzie poszło, żebym później w przyszłości też wiedział. No i nakarmimy też te starsze młodziki, bo jak widać te, co przyjechały głodne. Wczoraj wieczorem za bardzo nie chciały jeść, bo to w nowym miejscu stres, ale dzisiaj już fajnie sobie tu zajadają tymi moimi byczkami starszymi. Słuchajcie, to co u mnie oczywiście nie może zabraknąć, jest to e, księgowość w hodowli. Tak wam wcześniej te notatniki pokazywałem. Wszystko mamy fajnie, jasno, czytelnie popisane, co z jakiej gołębi. Tak samo jest, słuchajcie, tutaj, jeśli teraz chodzi o te młodziki. Właśnie biorę się za szykowanie dla chłopaków, także tu mamy wszystko popisane, co po czym, bo te krótkie numery to są właśnie teraz te z późniejszych gołębi, co są. Bo obrączki były dobierane, bo później brakło. Także tu zaraz weźmiemy się za rozpisywanie. Tu gdzie kolega Marek brał, to już są popisane, że są u Marka. Tutaj, tutaj, tutaj. Także no to musi być u mnie w hodowli obowiązkowo wszystko popisane, co po czym, co jak. Ważna kwestia w hodowli na pewno. Później dajmy na to jakieś fajne gołębie się pokazują, wyszczelą, to przynajmniej wiemy, co z czego wszystko, wszystko jest.
Tu jest taka pierwsza grupka naszykowana dla kolegi Piotrka. Też młody chłopak, młody hodowca. Sześć sztuk sobie zamówił, dwa będą w prezencie ode mnie. Także łącznie będzie osiem młodzików. I zobaczcie, tu na przykład mam sobie popisane po jakich parach. dziewięć pięć pięć trzy to jest roczna, która w tym roku już była pierwsza na oddział. To jest do niego młódek. Tu jest dziewięć pięć dziewięć pięć roczny, który jest najlepszym rocznym u mnie na gołębniku i samica od Andrzeja Kinacha. To też jest do niego. E, już Wam mówię dalej. Tu jest na przykład roczna, która była dwa razy u mnie pierwsza na gołębniku. E, tu z takich fajniejszych sześć cztery dziewiętnaście jest to samiczka, która jest najlepszą samicą u mnie na gołębniku. jedenaście konkursów, jest ósmą lotniczką oddziału, jak dobrze pamiętam. To jest też do, do kolegi Piotrka. Tu jest osiemdziesiąt osiem zero zero samiczka, która w setce ma u mnie cztery albo pięć konkursów. Łącznie ma dziewięć konkursów. To też jest do kolegi Piotrka. No i tutaj jest cała parka dwa dwa osiem dwa i siedem siedem zero cztery. Cała para po dziewięć konkursów. Też tutaj młody do, do kolegi idzie. Najważniejsze, tak jak mówiłem wcześniej, obym tylko za te gołębie się nie musiał wstydzić, ale myślę, że raczej nie będzie, skoro u mnie te gołębie lecą. Wybrałem też takie, które i są dwuletnie, są roczne i teraz w tym roku młode też pozostawały. Także myślę, że u kolegi też się fajnie to wszystko sprawdzi. Słuchajcie, dzisiaj pogoda u nas piękna, słonecznie, cieplutko. Ptaki, jak widać, też już mocno, mocno porozpierzane, fajnie się pierzą. No na oblot już nie wypuszczam gołębi, tak ostatnio mówiłem. One nawet za bardzo nie chcą na ten oblot już wychodzić. Tu na wolierę akurat je dzisiaj sobie powyganiałem. Niech trochę z tej pogody korzystają, zaraz pewnie jakąś kąpiel wstawimy. No i niech się trochę tutaj porelaksują. No ptaki na chwilę obecną wiadomo, wyglądają jak wyglądają. Mocno porozpierzane. Niech korzystają dzisiaj z pogody. No i słuchajcie, paczki przygotowane. Tutaj kolega Marcin w sumie wziął cztery, ale daliśmy, dałem dwa, dwa gołąbki są w prezencie. Z tego względu jest to też młody hodowca, początkujący dopiero. Także tutaj dwa na start są w prezencie, żeby wspierać tych młodych jak najbardziej. No i tu kolega Piotrek łącznie wziął sześć młodych, też dostał dwa w prezencie, ale jeszcze muszę mu tu dorzucić dwa stare, bo tam te samczyki z rozpłodu także będzie zabierał. Także w sumie łącznie Sześć, dwa w prezencie, no i dwa te samczyki z rozpłodu też zabiera, także łącznie dziesięć gołąbków. Jeden i drugi z chłopaków, młode chłopaki, też dopiero co, no tutaj Marcin na pewno rok temu zaczął dopiero co hodowlę, bo nawet mówił, także z tego powodu też te dwa gołąbki w prezencie. No i drugi Piotrek też młody chłopak, także też niech. No byleby tylko po prostu chciały się spisywać te gołębie. Jeszcze będą z rozpłodu dwa samczyki, zobaczcie wizualnie. Ogólnie piękne gołąbki. Akurat w tym roku już jajeczka były czyste po nich. E, może koledze uda się coś uchować jeszcze, a może po prostu weźmie sobie na wygląd. Naprawdę piękne ptaki. Tu jest jeden i tu jest drugi samczyk. Pary oczywiście są za darmo. Gołębie, bo to są te z poprzedniego filmu, o których mówiłem, że są dwa samczyki, że one w tym roku już były bezpłodne u mnie. Jaja po nich wyszły czyste, a jak ktoś będzie chciał, może sobie je wziąć. Kolega się tutaj zgłosił, że sobie spróbuje po nich coś pociągnąć. Jak nie, to będą siedziały dla wyglądu, także żeby ktoś nie myślał, że bezpłodne gołębie idą na sprzedaż albo cokolwiek. No i co, słuchajcie, jeszcze może odnośnie tego, dlaczego z tych dwóch hodowli akurat wybrałem ptaki. Wiecie co, przede wszystkim patrzę pod względem człowieczeństwa, e, czyli no tutaj chłopaki są bardzo w porządku, uczciwi, a myślę, że to już jest ponad pięćdziesiąt procent tego, żeby e, nabyć dobry materiał. E, wiadomo, jeśli no ktoś jest trochę nie fair i tak dalej, to choćby nie wiem, co się działo, to i tak zawsze no jakieś dziadostwo wciśnie. Natomiast tutaj naprawdę hodowcy bardzo uczciwi, w porządku, e, przede wszystkim dobrzy ludzie, także to już jest taka podstawa, żeby coś fajnego nabyć. <clears throat> Druga sprawa, tak, kolega Przemek tutaj w tym sezonie sześćdziesięcioma gołębiami dorosłymi takie wyniki wylatał, no to jest naprawdę rewelacja. No i co? No zobaczymy, jak to wszystko się tutaj też u mnie sprawdzi. Wiadomo, nigdy sto procent nie poleci, ale myślę, że w dużym stopniu podniosą poziom tej hodowli. Co zresztą wszystko się okaże w praniu. To skromne hodowle, nieprzereklamowane, nie ogłaszające się co dwa, co trzy dni, że coś jest na sprzedaż i tak dalej. Także ja też bardzo, bardzo mocno na to patrzę pod względem właśnie tej reklamy. No i co, słuchajcie, ja jadę chłopakowi do trasy, dowiozę, żeby już nie musiał, nie musiał tutaj zjeżdżać, tylko przy S C się spotkamy, będzie miał też szybciej, bo ma dużo rozwożenia. Ktoś jakby chciał kontakt do kuriera, co po całej Polsce rozwozi gołębie, słuchajcie, już podaję siedemset osiemdziesiąt dwa osiemset trzydzieści sześć sześćset trzydzieści siedem. Śmiało można dzwonić, ustalać. No nie wiem jak tam inne paczki, ale tutaj wczoraj te młode, co do mnie przyjechały aż z Nowego Sącza, były trzy sztuki, zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. Te dzisiejsze chyba też po sto pięćdziesiąt są, ale to wiadomo, indywidualnie trzeba się o to pytać, bo ja wiem, że w komentarzu każdy by pewnie pytał, jaka cena. Myślę, że około sto pięćdziesiąt do dwieście złotych za paczkę, może w zależności w jaki zakątek Polski. Jadę dostarczyć gołąbki. No i co, na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, cześć.